Marcin, dzisiaj Marcin Games. Dzisiaj gramy sobie w... Czekajcie. Jak się ustawię, dobrze to do cięcie będzie teraz. Dobra, już ustawię, zostawcie suba, łapkę i komentarz. Dzisiaj kolejny odcinek z Car Mechanika. Grałem to już który trzeci raz. Więc dajcie łapkę w górę, to poświęcenie. I dobra, naprawię taki oto samochód, patrzcie, o, z koloru czerwonego. O, napiszcie, jaki samochód w wam to przypomina. No, napiszcie, to jest samochód, a przypomina wam serce. Dobra, to naprawiamy. Dobra, o. Mamy tyle do naprawy. Jeszcze nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ale dobra, najpierw sobie to wszystko wyjmujemy. No. Więc... A i napiszcie ten w komentarzu, jaką firmę lubicie myszek. Też właśnie się zastanawiam, jakie wy lubicie marki, które produkują peryferia. Czy może takie niszowe lubicie marki, które produkują peryferia, czy takie popularne na przykład jak takie typowe, na przykład jak Razer, Logitech, Corsair lub SteelSeries. No, napiszcie ten. No i napiszcie, jakie myszki lubicie, czy jakie marki myszek. I napiszcie, jaką myszkę posiadacie też. Będę czytał ten komentarze, więc bardzo będzie mi miło, jak ktoś po prostu się podzieli taką informacją ze mną i z moimi widzami, więc piszcie, piszcie komentarze, piszcie. Przypominam, jak komentarz samochód, przypomnę wam serducho. Dobra, musimy kupić części. Przepraszam za szum, ale nagrywam to, jak jest deszcz u mnie, więc no, lipa jest, dobra. Fu, fu, fu. Dobra, miska. Tak, dobra, to Dobra, to naprawiamy go. No, więc dużo tutaj już, tutaj dwie strony zrobimy, ale to naprawiam jak, wiecie, jak przecież tego ja naprawiałem to w tym samochodzie, w tej grze, te dwie poły, bo tutaj były rdza, tutaj były rdza. Jak nagrywałem to pierwszy i drugi raz. No za pierwszym razem no nie byłem zadowolony z mojego nagrywania. W drugi no też, więc usunąłem te dwa nagrania. Nagrywałem to już trzeci raz, więc musimy kupić części, tak. Dobra. Dobra, to jest była reklama jakiejś tam fajnej gry, więc dobra. Lecimy, lecimy, śpimy. Może to gdzieś z reklamy nagram, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, szukamy części. Bo mamy tutaj jedną część. I teraz, a jeszcze musimy... Nie. Dobra, to naprawiamy. No. Mhm. Tak, to lecimy. Dobra, już. Znaczy mamy te. Mamy to dużo. Dobra, już jesteśmy po reklamie. No i montujemy to wszystko. Dobra. No już silnik prawie mamy cały zrobiony. Prawie, ale... Dobra, demontujemy te zużyte części. Teraz cyk. Mamy tylko jedno, to trzeba dokupić ze sklepu. Część. Dobra.
Już mam 62%. Ten zrobię naprawienie tego samochodu. No już coraz mniej tych części. Tutaj jeszcze. Bo to trzeba kupić część kolejną. Dobra. Dobra, trzeba zrobić cięcie. Ale już. Już musimy, wracamy do demontowania różnych rzeczy. Dobra. Trzeba paski wymienić. Dobra. O, musimy tu wymienić. Co jeszcze? To też, bo to jest... Czy to? To nie. Fuck, musimy zdemontować, no. Żeby zdemontować to. Ale bardzo fajna gierka, taka ten na odchillowanie. No, żeby sobie odchillować. O, to jest gierka, żeby ten pokazać z widzami na odcinku. Dobra. O kurde, ale to jest. Dobra, najpierw łańcuch musimy wymienić na nowy. Ale samochód. Chyba będzie druga część tego naprawienia tego samochodu. Ale nie będzie, nie wiem. Dobra, już. Ale sorry, że się nie odzywam, ale musiałem coś usłyszeć. Dobra. Dobra, to naprawiamy.
To naprawiamy, no. Musimy jeszcze ten filtr. Dobra. Kurde, reklama. Dobra, już jesteśmy po reklamie. Reklama już minęło, nie chcę oferty kulturalnej. Lecimy. Nie śpimy. Cyk. Kurde, musimy. Baterii nie mamy. Dobra. O, to jest ta część. Dosyć tania, więc dobra. Już prawie wokół silnika wszystko mamy naprawione. Kolejną część musimy kupić. O, se kupię. A i na moim drugim kanale kiedyś będzie reakcja na piosenkę Team X Habibi. Wyszła właśnie nowa piosenka Team X, będzie reakcja na nią. I będzie reakcja też na inną piosenkę też z płyty, nie wiem. No, będzie jedna reakcja na drugim kanale też piosenki z płyty ekipy, czyli będzie ten. Nie będę reagował na wszystkie piosenki z płyty ekipy, która wyszła na YouTube i można kupić na stronie ekipy Atomności. Tylko na tą, która mi się bardzo podoba, no i będę reagował. No więc spodziewajcie się takich filmów na moim drugim kanale. Jak chcecie, zostawcie suba, łapę i będzie koks. Nie no, reklama. To jesteśmy już po cięciu, po reklamach, wiecie, o co chodzi. No, dobra, tutaj chyba wszystko zrobione, ale nie wiem. Może nie zrobione.
Dobra, no to lecimy tutaj. Cyk. Bo brakuje. Gdzie to jest? O, to jest i sobie kupię 10 sztuk tego. Mieć na zapas. I co? Niedługo będziemy, zaraz będzie kończyć ten odcinek, bo już jest mega długi. I nie chcę, by był za długi, wiecie o co. Dobra. Dobra, dobra. Już jest blisko. To jest szybki. Nie no, reklama. Dobra, już jesteśmy po przerwie. I musiałem, znaczy po reklamie musiałem ten mieć, znaczy musiałem zrobić cięcie. Reklama była. Dobra, co jest dalej? Chyba tutaj już wokół silnika tyle. Jeszcze tutaj uszczelki jakieś, filtry. Nie ma. Zaraz lecimy. Nie chcę waszej oferty. Jeszcze tu. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. To było na tyle. Zostawcie łapę, 10 łap w górę za kolejny odcinek z tej gry. No i do następnych filmów. Dobra.